Strażnik Teksasu? Chyba lepiej, bo mamy sześć przecinek dwa litra, dwa przecinek cztery litra samego kompresora, V osiem i siedemset dwa konie mechaniczne i to wszystko w serii. Pokażę Wam dzisiaj, co to jest za wielki potwór. Ram T R X, ale po wielu modyfikacjach w słynnej firmie Apocalypse z Florydy, z Miami, żeby ten samochód wyglądał tak jak teraz, fakturka sto dwadzieścia trzy tysiące dolarów. Same modyfikacje tyle kosztowały. Poszerzone błotniki, powycinane, także prawie takie R W B, tylko ze Stanów. To jest podobno czterdzieści cali opona. Ja jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Nie mam doświadczenia w takich wielkich pick-upach, dlatego tym większe wrażenie na mnie to robi. Piękny wzór felgi, bardzo wielka, bardzo mocna i tak jak widzicie czterdzieści cali opona. W ogóle Yokohama też mnie zaskoczyło, nie wiedziałem, że Yokohama produkuje takie opony. Przejedziemy się nim za chwilę, więc też usłyszycie oprócz pięknego dźwięku wydechu, który gra tutaj no, rewelacyjnie, to tak powyżej już pięćdziesięciu kilometrów na godzinę słychać głównie te opony są cholernie głośne. Ten samochód w ogóle jest tak absurdalny, niedorzeczny. No i chyba właśnie dlatego mi się podoba. Można go u nas w ogóle kupić. Oczywiście mnóstwo pytań i komentarzy będzie, czy to jest legalne na polskich drogach, że te koła są takie wielkie i tak wystają. I teraz wstawka pana y, Sznuka.
Nie wiem, choć się domyślam.
W każdym razie jest oryginalny zestaw kół też z tym autem od T R X-a. Także do wyboru, do koloru. Każdy jeździ na własne ryzyko. Ram już seryjnie w wersji T R X jest niesamowitym potworem. No ponad siedemset koni w pick-upie, a tutaj to, co zrobiła firma Apocalypse, to jest coś niesamowitego. Nie wiem, od czego zacząć. Zaczniemy od lakieru. Całe nadwozie pokryte Linexem w takim kewlarze i powiem Wam, że robota bardzo dobrze zrobiona. Zaglądałem tu i tam, wszystkie wnęki, wszystko ładnie wylakierowane, naprawdę wysoka jakość jak na amerykańską robotę. Samochód w ogóle zbudowany dla y, naszego kumpla Patryka z Jankes Car i on ten samochód importował jako bezwypadkowy i właśnie tak pomodzony. Jest tutaj tabliczka właśnie też upamiętniająca tę piękną chwilę. Samochód ta firma nazwała Omega Rex, bo każdy samochód spod ich ręki ma jakąś specjalną nazwę, więc ten się nazywa Omega Rex. Zobaczcie, próg zaraz się schowa, przy otwieraniu się wysuwa. On jest tutaj niezbędny, no bo wsiąść tutaj bez tego progu to trzeba by mieć chyba drabinę, a tak można dosyć wygodnie zająć miejsce. No i właśnie, wracając do malowania, zobaczcie, wszystkie wnęki, bardzo ładnie progi, wszystko ładnie wymalowane tym Linexem. Lakier pancerny, bardzo szorstki, ale tym autem można wjechać dosłownie wszędzie, w każde krzaki i w ogóle też jest łatwy w myciu.
Chociaż chyba Wąski co innego by powiedział na ten temat, bo ostatnio jeździliśmy po błocie i <laughs> trochę roboty miał, żeby go doczyścić. W każdym razie ciśnieniem wysokim, szczotą można szorować, nic nie jest groźne temu lakierowi. No i co? Zmiana nazwy, trochę się pobawili literkami, to odwrócili do góry nogami, zamienili R z M i mamy War. Wcale to nie jest takie zamienione, tylko to jest oddzielny emblemat i komplet tych emblematów War kosztował chyba ponad tysiąc pięćset dolców na fakturze. Więc takie ciekawostki. Zajrzymy pod machę. Otworzyć jest łatwo, z zamknięciem będzie problem większy, bo nie będę dosięgał. Yy, tu za dużo nie widać, bo jest dużo plastiku. To, co najpiękniejsze, to ten wielki kompresor, który pięknie jęczy. Yy, sześć przecinek dwa litra V osiem doładowana tym ogromnym kompresorem. Sam kompresor ma dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt centymetrów sześciennych pojemności. Przepiękny dźwięk przy przyspieszaniu. No i <laughs> moc, moment dostępne z samego dołu. Nawet na tak ogromną masę, gabaryty i te wielkie koła, samochód naprawdę nieźle przyspiesza. Tam koło czterech i pół do setki chyba ma seryjnie, czy cztery z groszem. No na tych kołach na pewno będzie dłużej. Widzieliście, musiałem machę sięgnąć z boku, bo od góry nie byłoby szans. Przechodzimy do tyłu. Tutaj kolejne też pakiety, ten roll bar, reflektory na górze, reflektor tutaj L E D bar do tyłu. No i zobaczcie, otwieramy sobie, o tu też mamy napis War oczywiście. Otwieramy sobie tutaj klapę. Całkiem pokaźna przestrzeń, bardzo użytkowe auto, bo mamy długą pakę, stosunkowo długą, szeroką, e, i mamy bardzo dużo miejsca wewnątrz, ale to zaraz pokażę. E, tylko tak, żeby wejść na tę pakę, no to nie wiem, znowu jakaś drabina czy coś. I tutaj jest taki patent, że mamy wysuwany stopień, mamy, o, zobaczcie, jaki on jest fajny, mięciutki. No i y, mamy kawał paki. No teraz się czuję prawie jak Cornell Walker. Paka też jest wymalowana tym chropowatym lakierem, więc y, można tutaj wszystko przewozić bez obawy, że coś się porysuje czy tam uszkodzi. No i ten stopień też trzeba kopnąć z buta, żeby się zamknął. Pokrywę zamykamy. W ogóle tu jest system kamer trzysta sześćdziesiąt. Bardzo dużo y, bajerków. Zobaczcie, wydech też jak najbardziej test pięści przechodzi. Zaraz go sobie posłuchamy. No i co? Yy, tutaj mamy oczywiście amerykański patent do przyczepy. Ma, możemy przyczepę z hamulcem yy, podczepiać. Tam jest sterowanie tym hamowaniem przyczepy, jak to w amerykańskich autach. Kawał potężnej maszyny i zapraszam Was teraz do wnętrza i zaczniemy nietypowo od tylnej kanapy. Zobaczcie, pierwszy plus, drzwi otwierają się prawie że pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Bardzo łatwo się wsiada. No oczywiście ten próg y, robi tutaj robotę, ale zobaczcie, ile tutaj jest miejsca, przestrzeni. Ten fotel jest ustawiony pode mnie, czyli odsunięty dosyć mocno do tyłu, a tu jest po prostu więcej miejsca niż w S-klasie.
Niesamowite. Mm, pick-upy przeważnie tę tylną kanapę mają jakąś taką ciasną, pionową, niewygodną. Tu jest kupa miejsca. No i mega wygoda. Podgrzewanie, wentylacja, również z tyłu. Porty U S B A, U S B C, gniazdo, no co prawda sto dziesięć woltów, ale aż czterysta watów. Mamy full wypas tutaj, jakąś małą półeczkę, oczywiście wielkie uchwyty na napoje, tak żeby ta ogromna amerykańska kola też tutaj się zmieściła. Wielkie kieszenie w drzwiach, tu jest wszystko wielkie, jest po amerykańsku, ale muszę Wam powiedzieć, że to wnętrze jest całkiem porządnie wykończone. Tak, skóra dobrej jakości, troszkę alkantary, ładne czerwone przeszycia. Jestem pod wrażeniem, bo nie mam za często do czynienia z takimi autami, a no to jest taka, no powiedzmy, topowa wersja Rama, ten T R X i kurczę, podoba mi się taka fura. Przechodzimy do przodu. No i tak, po pierwsze jest tu bardzo wygodnie, genialne fotele. Yy, fajnie trzymają na boki, a jednocześnie komfortowe, luksusowe, ale najbardziej przykuwa moją uwagę, jak tu wsiadam, wielkość, szerokość tego wnętrza. Sam ten podłokietnik to w zasadzie z szerokości, no na pewno jest mniej więcej szerokości fotela w moim Reliancie Robinie. Yy, no i co tu mamy? Mamy taką tabliczkę szpanerską T R X, info o silniku, sześć przecinek dwa litra, supercharger, pojemność tego kompresora samego, dwa przecinek cztery prawie litra, no moc siedemset dwa konie, numer V I N, bla bla bla. Schowek jest taki dwustopniowy, tu mamy, y, port U S B i mamy jeszcze takie coś i zobaczcie. Myślę, że takie coś, jakbyście mieli ś-, jakąś ściągawkę na maturze, to każdy zda, ale mi najbardziej się w tym aucie podoba dno tego schowka. Zobaczycie to na przebitce. Jest wielkość człowieka przy wielkości tego T R X-a, przy wielkości prawdziwego Tyranozaura Rexa. Tu jest, y, napęd na cztery w trybie auto, ale mamy reduktor, mamy blokadę i mamy ten przycisk. Prosto po amerykańsku. Chcemy skorzystać z y, Launch Control. Tak, w tym pick-upie jest, y, Launch Control. Wciskamy przycisk, ruszamy. Duży taki pionowy tablet, mm, dotykowy z wszystkimi bajerami, funkcjami. Y, no i tych bajerów to jest naprawdę, jest wszystko. Jest grzanie, wentylowanie wszystkich foteli, grzana kierownica, mnóstwo fajnych dodatków, system kamer. Dobra, najpierw odpalimy. Ależ to pięknie gada. Jak wrzuci się wsteczny, to pokazuje nam się właśnie kamera trzysta sześćdziesiąt tylna i tutaj można, można sobie też e, zmieniać perspektywy tych kamer, różne opcje do przodu, do tyłu. Powiem Wam, że to jest bardzo przydatne, nawet ta przednia kamera, no bo pff, ja siedzę tak wysoko nad ziemią i mam przed sobą tę wielką pokrywę silnika, że w ogóle nie wiem, gdzie się ten przód kończy. Nie mam wyczu-, wyczutego tego auta jeszcze, bo tylko chwilę nim na razie pojeździłem. Więc ten system kamer naprawdę się przydaje, bo tu są tak wielkie gabaryty, że ciężko zaparkować, nie ma co ukrywać i ciężko manewrować tym autem. No ale właśnie do tego to auto jest, do takich e, dziwnych akcji. I zobaczcie, macie tu też T R X Mode. Wybieramy sobie, e, czy jedziemy po piachu, po błocie, czy po mm, kamieniach. Mamy tryb Baja. E, no właśnie, to zawieszenie też tutaj we współpracy z Bilsteinem już w seryjnym takim T R X-ie jest genialne. Te amortyzatory są wielkie, bardzo mądre, inteligentne, no i też to robi wrażenie. I to auto w ogóle jest bardzo wygodne i miękkie w jeździe. No nie pojedziemy nim jakoś szybko po torze, na pewno płaskim, ale w terenie naprawdę robi robotę. No dobra, autko jest troszkę rozgrzane, posłuchamy go lekko, ale myślę, że chyba nie ma co przedłużać. Co ja Wam będę opowiadał o głupotach. Zobaczmy, jak on się sprawuje w czasie jazdy. Oho! No na tej naszej wąskiej tutaj dróżce dojazdowej to ciężko się minąć z kimkolwiek. Na szczęście mogę zjechać na pobocze albo w ogóle w pole. Nie ma znaczenia, na takich kołach <laughs> można wszystko. I podoba mi się też, że jeszcze tutaj ta wersja, bo to jest chyba dwudziesty pierwszy rocznik tego, tej bazy, że tak powiem, to jeszcze ma fajne analogowe e, te dwa główne zegary, czyli no w zasadzie cztery. E, prędkościomierz, obrotomierz, e, temperatura cieczy chłodzącej i wskaźnik paliwa są analogowe. No właśnie, wskaźnik paliwa jest, jest dosyć dynamicznym wskaźnikiem w tym aucie, bo da się tutaj zrobić w trasie, jak się szybciej jedzie. Jankes mówił, że chyba trzydzieści osiem na sto mu spalił w trasie kiedyś, jak gdzieś tam dalej jechał. No tak. O, a mamy z pięciu tysięcy kilometrów dwadzieścia dziewięć na sto. No, czyli tak, bardzo kulturalnie bym powiedział, jak na takie osiągi. Niech autko nam się troszkę rozgrzeje, to przetestujemy sobie też, jak to przyspiesza. No teraz jadę czterdzieści na godzinę i już słyszę lekki szum opon, <laughs> ale im szybciej, tym <laughs> sporo głośniej. Śmieszne jest to, że jak chcę, to sobie objadę na krawężnik, zjadę, jak musiałbym się minąć z czymś szerokim. No zajmujemy prawie cały pas. Kwestia przyzwyczajenia.
Zaraz przetestujemy jeszcze takie, powiedzmy, codzienne problemy użytkownika takiego samochodu, więc spróbujemy sobie zaparkować na jakimś takim standardowym miejscu parkingowym pod sklepem. Jaki to jest bydlak. Ale jedzie całkiem przyjemnie. Tak bardzo taki jest mięciutki, więc te wszystkie nierówności ciekawie wybiera. Nie wiem, czy chciałbym nim jechać po jakiejś krętej drodze i po serpentynach, bo mam wrażenie, żeby się nieźle bujał. No myślę, że taki wóz też może czysto marketingowo dla kogoś zadziałać. Jak ktoś ma jakąś firmę i chce, i chce nabrać rozgłosu, pokazać się gdzieś na mieście, czy jakoś go okleić, no to uwierzcie mi, że to byłyby dobrze zainwestowane pieniądze w marketing. <laughs> Auto robi taką robotę na ulicy. No jest czymś niecodziennym na naszych drogach. W Stanach dużo jest tych pick-upów, większych, mniejszych, też tych Apocalypse trochę jeździ po całym świecie, no bo to naprawdę jest bardzo znana firma, ta, która przerabia je właśnie na taki sposób, te wszystkie pick-upy, terenówki i tak dalej. Oni robią też te trzyosiowe pojazdy. W każdym razie, no u nas na drodze, no to się nie ma co oszukiwać, to się rzuca w oczy. Dobra, spróbujemy sobie zaparkować na takim klasycznym miejscu postojowym pod sklepem. Ale krzywo stanąłem. Trochę jak ci, ale nieważne. Nie, no słuchajcie, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Trochę stanąłem krzywo, ale na upartego, jakby się troszeczkę tu poprawić, duże miejsce parkingowe. Czyli tym autem bez problemu można jeździć po polskich drogach i robić zakupy. Myślałem, że będzie gorzej. Już się tu troszkę poprawiam. Zobaczcie, tyle mam kamer, i tak stanąłem jak <clears throat> nie powiem kto. No, powiedzmy, że się mieszczę w miejsce parkingowe. Nie wiem, co by sądzili ci, którzy mieliby bezpośrednio koło mnie zaparkować, jakby to miało wyglądać, ale nie ma tragedii. Myślałem, że będzie gorzej. Albo te miejsca są jakieś wyjątkowo duże tutaj, żeby teraz wyjechać i nie przejechać C dwa tylko. Chociaż tak korci, żeby tak lekko najechać, tak o tutaj. Pyk. Mogę zobaczyć, czy podjedzie?
A jak mi kupisz nowego, to spoko.
Nie, takiego się już nie da kupić podobno. To jest one of one z carbon fiber bonnet. Dobra, jedziemy dalej. No to jest śmieszne, że siedzę wyżej niż każdy kierowca busa takiego standardowego. Na wszystkich patrzymy z góry. A wszyscy na nas patrzą jak na debila zapewne. Ale sporo też jest uśmiechów z tego, co widzę, bo każdy się odwraca za tym autem. A można sobie przyciąć trochę przecież, nie? O, w sumie to przez ten rów też mógłbym wyjechać. Nie no, zwrotne auto. Ideał. Ależ pięknie jęczy ten kompresor. Co to jest za dźwięk?
Dobra, trzeba sprawdzić przyspieszenie. <laughs> Ja pierniczę. Jak to jedzie? <laughs> Kontroli za dużo nie ma nad tym pojazdem na tych kołach. <laughs> Ale, ale naprawdę nieźle to przyspiesza. Dobra, jeszcze raz. Wow. Wściekły tyranozaur Rex. Ten prędkościomierz cholercia bardzo szybko idzie w górę i to w ogóle jeszcze w milach tu pokazuje ten większy obwód. Uf. Trzeba uważać bardzo. Ten silnik też podobno ma duży potencjał. Zakładamy mniejsze kółko kompresora i od razu tam ze sto pięćdziesiąt koni przybywa, czyli robi się osiemset pięćdziesiąt koni jednym prostym, tanim, szybkim zabiegiem. No coś takiego ma w sobie ten samochód, że, że chce się nim jeździć. To jest właśnie piękne w motoryzacji, ona jest tak różnorodna. Taki samochód ma swoich wielbicieli, ma też swoich hejterów i tak dalej. A mnie takie zabaweczki, jak mają tyle koni, siedemset dwa konie, bardzo kręcą. No, oczywiście musi być V osiem. Dajcie znać proszę w komentarzach, czy Wam się podoba taki projekcik. No i czy dalibyście radę tym jeździć na co dzień po naszych polskich drogach, bo w Stanach to auto wcale by nie robiło takiego wow, no bo tam jest mnóstwo wielkich aut, tam nawet te miejsca parkingowe są dużo szersze i większe. Yy, także u nas na pewno robi to większe wrażenie i trochę trudniejsze pewnie jest w użytkowaniu. No i standardowe komentarze, że opony za szerokie, bla bla bla, że, że ślepy diagnosta, to już to znamy, znamy, także darujcie sobie. Jest drugi komplet kół do tego auta, także jak ktoś chce kupić, to jego decyzja, na jakich kołach będzie jeździł. Ja postanowiłem dzisiaj jechać na tych szerokich. Z całą odpowiedzialnością.